Chwała Bogu. Chwała Bogu. W takim okresie bożonarodzeniowym pamiętam, jak jednego razu ktoś puka do moich drzwi. Otwieram. Dwie osoby stoją. Jedna taka, bym powiedział, już dojrzała pani razem ze swoim dzieckiem prawdopodobnie na moje oko. I zadaje mi pytanie, czy wie pan, że mędrcy ze wschodu nie złożyli Panu Jezusowi darów w żłobie, ale w domu? A akurat tak się złożyło, że znałem odpowiedź na to pytanie i odpowiadam, że wiem, ale miałbym do pani pytanie zwrotne, jeśli można zapytać. I ona pyta się, a jakie? A ja zadaję pytanie, a dlaczego złożyli mu w darze złoto, kadzidło i mirrę? I jakie ma to znaczenie dla mnie, człowieka żyjącego w XXI wieku? I bracia i siostry, Biblia, ona jest dla nas napisana dla nauki. I to, że została napisana wiele lat temu, tysięcy lat temu nawet byśmy powiedzieli, ona niesie dla nas jakieś przesłanie i to nie jest tylko historia, ale ona ma dla nas coś powiedzieć i z tych historii i fragmentów Pisma Świętego, które czytamy, wyciągamy jakąś lekcję. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy jedną z lekcji wyciągnęli z drugiego rozdziału Ewangelii Mateusza, bo chciałbym dzisiaj powiedzieć na temat mędrców ze wschodu. Ewangelia według świętego Mateusza, drugi rozdział, od pierwszego wersetu. A gdy Jezus urodził się w Betlejem w Judei za dni króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest ten król Żydów, który się urodził? Widzieliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przyjechaliśmy, aby oddać mu pokłon. Gdy król Herod to usłyszał, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrawszy więc wszystkich naczelnych kapłanów i nauczycieli ludu, wypytywał ich, gdzie miał się urodzić Chrystus. A oni mu powiedzieli: w Betlejem w Judei, bo tak jest napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, wcale nie jesteś najmniejszy wśród władców Judei, z ciebie bowiem wyjdzie władca, który będzie rządził moim ludem Izraelem. Wtedy Herod wezwał potajemnie mędrców i dowiadywał się dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A posyłając ich do Betlejem powiedział: jedźcie i wypytajcie się dokładnie o to dziecko, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja pojechał i oddał mu pokłon. Oni więc, wysłuchawszy króla, odeszli. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, prowadziła ich, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecko. A gdy zobaczyli gwiazdę, ogromnie się ucieszyli. Kiedy weszli do domu, zobaczyli dziecko z Marią, jego matką, i upadłszy, oddali mu pokłon. Potem otworzyli swoje skarby i ofiarowali mu dary, złoto, kadzidło i mirrę, lecz będąc ostrzeżeni przez Boga we śnie, aby nie wracali do Heroda, powrócili do swojej ziemi inną drogą. Apostołowie w Nowym Testamencie mówią, że przez przypominanie utrzymają w czujności nasze umysły. Jest taki fragment w Starym Testamencie, chciałbym, żeby każdy z was sięgnął pamięcią i odpowiedział w swoim sercu, że jest taki fragment, który mówi, że jest coś lepszego niż drugiego. I jest napisane, że uważne słuchanie lepsze jest niż. Myślę, że niektórzy z was znają odpowiedź na to pytanie, uśmiechają się, pod nosem dopowiadają. Jest napisane, że uważne słuchanie lepsze jest niż tłuszcz barani. A więc my, kiedy przychodzimy do domu modlitwy, to, co powinno być szczególnie charakterystyczne dla nas w tym miejscu, to jest, że powinniśmy uważnie słuchać. Przychodzimy tutaj po to, żeby słuchać Słowa Bożego, ale można słuchać i słyszeć. Można po prostu usłyszeć dane kazanie, dane słowo, które ktoś powiedział, a można słuchać uważnie, aby coś dla swojego życia wziąć i coś dla swojego życia zaczerpnąć. I chciałbym dzisiejszego dnia, aby ten fragment, który przeczytaliśmy z drugiego rozdziału Ewangelii Mateusza, on stał się dla nas taką lekcją też w tym czasie, kiedy wspomina się czas narodzenia Pana Jezusa Chrystusa, Jego przyjście w ciele na ziemię. To jest tematem moich rozmyśleń i mojego zastanawiania. Zawsze, kiedy przychodzi grudzień, przypominam sobie te wszystkie fragmenty Pisma Świętego. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy od mędrców ze wschodu czegoś się nauczyli. Jest napisane, że oni przybyli do Betlejem. Znamy tą całą historię, nie będę może już jej streszczał i opowiadał, patrząc na czas, ale chciałbym zwrócić uwagę właśnie na werset 11 i dokładnie na jedno sformułowanie, które występuje w tym fragmencie Pisma. I oto kiedy opowiadałem tą historię o tej kobiecie, która przyszła, zadała mi pytanie, ja jej zadałem pytanie zwrotne. Wiecie, bywają takie momenty w naszym życiu, że przychodzi myśl, chociaż sami nie znamy na nią odpowiedzi. I kiedy ja zadałem tej kobiecie pytanie, dlaczego oni złożyli mu w darze złoto, kadzidło i mirrę i jakie ma to znaczenie dla mnie, człowieka żyjącego w XXI wieku, ja byłem również tym, który na to pytanie odpowiedzi nie znał. Ale wiecie, to pytanie spowodowało, że zeszliśmy na temat Pisma Świętego, porozmawialiśmy, zaprosiłem do domu, trochę na temat narodzenia Pana Jezusa, Jego postaci porozmawialiśmy. Ale to pytanie, które ja zadałem dla niej, ono pozostało w moim sercu jako pytanie, na które nie padła odpowiedź. Dlaczego oni to zrobili? I pamiętam, kiedy pojechaliśmy razem z moją żoną do moich rodziców, do Opola. Oni mają taki zwyczaj, który nauczyli się od swoich rodziców, że kiedy przychodzi czas wieczorowy, czytali Pismo Święte, wspólnie się modlili, zachęcili i nas, więc przeczytaliśmy fragment Pisma, skłoniliśmy swoje kolana, zaczynamy się modlić. I kiedy modlimy się, to jest napisane, że my modlimy się duchem i modlimy się rozumem. I kiedy modlimy się duchem, to sami słuchamy tego, co nasze usta wypowiadają. I pamiętam ten moment, kiedy ja się modliłem i przyszło napełnienie Ducha Świętego, także modliłem się w duchu po języku polskim, sam słuchając tego, co było powiedziane, i zwróciłem uwagę, że Pan Bóg przez moje własne usta dał odpowiedź dla mojego własnego serca na pytanie, na które nie znałem odpowiedzi, na pytanie, dlaczego oni złożyli mu w darze złoto, kadzidło i mirę. I rozumiem, to nie jest jedyna odpowiedź, ale jedna z. I kiedy ja przysłuchiwałem się swojej własnej modlitwie, to tam wypowiedziałem takie zdanie, które uderzyło mnie bardzo mocno i stało się dla mnie odkryciem tego fragmentu i wielką nauką z tego płynącą. I modlę się takimi słowami, czy Duch Święty się modli, że my, kiedy przychodzimy do Jezusa, powinniśmy oddać Mu w darze swoje skarby, to co cenne i znaczące w naszym życiu. I kiedy ja wypowiedziałem te słowa, zwróciłem na nie uwagę, że mędrcy, kiedy oni przyszli, napisane, złożyli swoje skarby.
To nie było tak, jak jest napisane, taki fragment w Piśmie Świętym, kiedy Pan Jezus przychodzi do Jeruzalem na osiołku, to jest napisane, że byli tacy ludzie, którzy łamali gałązki drzewa i kładli jemu pod nogi. Wiecie, złamać gałązkę i położyć pod nogi, mówiąc obrazem tej historii, to nie jest żadne poświęcenie. Człowiek nie trudził się nad tym, żeby zasadzić to drzewko, nie trudził się nad tym, żeby je podlewać, nie trudził się nad tym, żeby go doglądać, aby ono mogło coś wydać, aby później złamać i położyć. Ale byli inni ludzie, którzy napisane, że kładli przed Jezusem swoje szaty. I ten obraz, on już jest jakby całkiem inny. Ktoś musiał zarobić, ktoś musiał poświęcić swój czas i wysiłek, aby zarobić pewne pieniądze, aby później te pieniądze spożytkować na to, aby tą szatę kupić. I pewnie ta szata, kiedy już była zdeptana, kiedy już była jakby cała z tego kurzu, z tego wszystkiego, może nie nadawała się do dalszego użytku, tego nie wiemy, ale ci ludzie, oni coś ze swojego życia poświęcili, aby położyć to przed Pana Jezusa Chrystusa i to nie było po prostu zwykłe zerwanie gałązki. I ci mędrcy, oni również nie dali czegoś, co po prostu gdzieś, ale jest napisane, oni złożyli w darze Mu swoje skarby. Oto bracia i siostry, kiedy my przychodzimy do Jezusa, i Pan Jezus, On również chciałby, abyśmy my złożyli Mu w darze swoje skarby, czyli to, co dla nas jest cenne i dla nas ma znaczenie. To, co ma znaczenie dla naszego życia domowego, naszego życia rodzinnego, naszego życia zawodowego może, żebyśmy my złożyli Mu w darze swoje skarby. No to jest taki przepiękny fragment na stronicach Księgi Jeremiasza, jak dobrze pamiętam, Pan Bóg do tego proroka wypowiada takie słowa i mówi: ja chciałbym, żebyś oddał mi to, co cenne, bez tego, co pospolite, a wtedy staniesz się moimi ustami. Oto, bracia i siostry, jest taki fragment w Piśmie Świętym. Przychodzi Pan Jezus do świątyni i przygląda się, kto ile wrzucił. I oto jest napisane, że przyszli ludzie, którzy wrzucili wielkie bogactwo czy wielkie pieniądze do skarbnicy, ale jest napisane, oni dawali z tego, co im zbywało.
Ale była niewiasta, na którą Pan Jezus zwrócił uwagę, bo ona z niedostatku swojego dała wszystko, co miała na swoje utrzymanie. Oto, bracia i siostry, dwóch ludzi weszło do świątyni, można powiedzieć. Ludzie, którzy dawali wiele, ale dla Boga to było tak naprawdę mało. Dlaczego? Bo oni dawali z tego, co im zbywało. Ale ta niewiasta, ona całkiem odwrotnie się zachowała. Ona dała wszystko, co posiadała na swoje własne utrzymanie. I wiecie, kiedy myślę o sprawach Królestwa Bożego, to myślę, że nieraz jest tak w naszym życiu. Kiedy porównujemy się jeden do drugiego, są ludzie, którzy czytają 3 godziny Pismo Święte za dnia, ale bracia i siostry, oni oddają z tego, co im zbywa. Gdyby mogli, to i 6 i 7 godzin mogliby czytać Pismo Święte, bo mają tyle czasu. Ale są inni, którzy muszą zająć się domem, szczególnie myślę tutaj o matkach, których nieco widzę, jak trud wygląda, zająć się poszczególnymi dziećmi i tak dalej, i tak dalej. I dla nich przysiąść do Pisma Świętego na pół godziny, aby przeczytać to słowo ze zrozumieniem, to jest wysiłek i pewien trud. I ja rozumiem, one dają nie z tego, co im zbywa, ale czasem trzeba wykraść ten czas za dnia, aby poświęcić go dla Boga i choćby porównać jednego i do drugiego, to ten spędził 3 godziny czasu przy Biblii, ten spędził 30 czasów przy Biblii, ale Pan Bóg patrząc na to mówi, on oddał z tego, co mu zbywało dla mnie i dla oblicza mojego. A ta druga osoba, ona wykradła coś ze swojego dnia, aby poświęcić go dla mnie. Pan Bóg, On nie patrzy na to, że my czy ile czasu poświęcamy dla Jego spraw, ale na ile my poświęcamy z tego, co nam zbywa, a na ile wykradamy ten czas, żeby dać coś Bogu, co jest cenne. Oto ci, którzy przyszli do Pana Jezusa, oni oddali swoje skarby. To było pewną cennością. Oni zapłacili za społeczność z Jezusem w tamtym czasie. Oni pokonali jakiś kawałek drogi, oni oddali i poświęcili coś dla Niego i Pan Bóg to postanowił wynagrodzić. Także dzisiaj o tych mędrcach my czytamy i bierzemy z nich lekcje. Pan Bóg mówi do Jeremiasza, kiedy oddasz to, co cenne, bez tego, co pospolite, będziesz moimi ustami. I wiecie, kiedy przyszedł sobotni czas i czas taki, można powiedzieć, wieczorowy dla mojego życia, zawsze kiedy przychodzi czas przed nabożeństwem, staram się do niego przygotować. Ale wiecie, chociaż rozmyślałem, czytałem i szukałem Bożego oblicza, ja nie znalazłem jakby żadnego słowa, którym mógłbym podzielić się z narodem Bożym. I kiedy tak wieczorem już kładziemy się spać, I mówię do swojej żony, zobacz, bywają takie momenty, kiedy człowiek choć szuka, nie znajduje i ja dzisiejszego dnia jestem pusty i nie mam nic, żeby dać dla Kościoła Bożego. A ona mówi, nie ma problemu, wstaniesz o 4:00, będziesz szukał Bożego oblicza i Pan Bóg tobie da. I wiecie, pomyślałem sobie, to jest oddać to, co cenne, bez tego, co pospolite. Chociaż człowiek mógłby podejść do tej sprawy tak, przecież przeczytałem Pismo Święte, przecież pomodliłem się już, nic nie otrzymałem, położę się spać, Pan Bóg nie dał, no co zrobić, nieba się samemu nie nachyli. Ale i Pan Bóg mówi do Jeremiasza, kiedy oddasz to, co cenne, bez tego, co pospolite, będziesz moimi ustami. I wiecie, lepiej by było pospać do godziny 7 czy 8, wstać, zjeść śniadanie i przyjść na nabożeństwo, ale to jest to, że człowiek by zachował się jak ci ludzie, którzy przyszli do zgromadzenia i oddali z tego, co im zbywało. Ale ta niewiasta, ona tak nie zrobiła. Ona dała wszystko, co miała na swoje utrzymanie. I chciałbym, żebyśmy, kiedy myślimy o tych mędrcach ze wschodu, wzięli lekcję, że oni oddali Panu Jezusowi to, co było cenne w ich życiu. Oni oddali Mu swoje skarby. I dla każdego jednego z nas skarbem będzie coś innego w życiu. Dla jednego będzie zostawić komórkę, dla innego będzie wyłączyć grę komputerową, dla innego będzie zakończyć książkę, która jest dla niego interesująca, dla kogoś to będzie czas, który wykradnie, zanim dzieci wstaną, dla kogoś innego to będzie może wziąć jeden dzień w pracy wolnego, ale po co? Żeby szukać Bożego oblicza. Dla każdego z nas coś innego, bo każdy z nas ma inne wartości w naszym życiu. Jeden mędrzec przyniósł, złożył złoto jako swój skarb, inny przyniósł kadzidło jako swój skarb, inny przyniósł mirrę jako swój skarb. Każdy według tego, co było skarbem jego życia. Oto, bracia i siostry, pytanie, co dzisiaj skarbem jest dla mnie, co postanowimy oddać Jezusowi, aby On zbłogosławił mnie i ciebie. Dzisiaj było nieco o tym mowa, co człowiek odda za pomazanie Boże, co człowiek odda za siłę Bożą w swoim życiu. I pamiętam takie jedno świadectwo, które znacie, ale ono bardzo mocno przemówiło do mojego serca i na koniec przed modlitwą chciałbym je opowiedzieć. Pamiętam, kiedy organizowaliśmy nocne modlitwy w zborze, na jedną z nich jechałem z takim jednym pytaniem, które od dłuższego czasu chodziło w moim wnętrzu i w moim sercu. I zadawałem Panu Bogu pytanie: Panie Boże, co zrobić, żeby Twoja siła napełniała moje serce więcej i częściej? Oto takie pytanie, które myślę każdy zdrowy chrześcijanin, Chciałby przeżywać w swoim życiu. Nie po prostu skłonić kolana, ale kiedy skłania z kolana swoje, poczuć tą rosę niebiańską, jak wypełnia jego serce, podnieść ten głos modlitwy i usłyszeć słowo od Boga, które Pan Bóg kieruje do myśli i do serca. I w moim sercu również to było: Panie Boże, co zrobić, żeby Twoja siła, ona napełniała moje serce więcej i częściej. I kiedy ja przyjechałem na tą nocną modlitwę, kiedy ona się zaczęła, Pan Bóg napełnia Duchem Świętym jednego z braci. Ja widzę, jak on idzie w rzędy narodu Bożego i idzie słowo prorocze od osoby do osoby. Ale to nie było po prostu zwykłe słowo prorocze, ale tak jak jest napisane, skrytości serca ludzi wychodziły na jaw, dlatego że kiedy przychodził do osoby, było słowo prorocze, a kiedy wstawał od niej, ta osoba była cała zalana łzami i tak po kolei do jednej, do drugiej, do trzeciej i gdziekolwiek nie zaszedł w rzędy narodu Bożego, tam był płacz na obliczu człowieka. Dlaczego? Bo Pan Bóg odkrywał głębiny serca. I pamiętam, kiedy zobaczyłem, kiedy podszedł do kolejnej z osób, pomyślałem sobie: Panie Boże, ja widzę, że Ty odkryłeś swoje źródła na tym miejscu. I jeśli tak jest, proszę Ciebie, przemów też i do mnie. I kiedy ja wypowiedziałem tylko tą modlitwę przed Bogiem, kończy się słowo prorocze do jednej z osób, pokonuje cały odcinek zboru od końca sali aż do przodu, gdzie ja byłem, i idzie słowo Boże do mnie. I tak mówi Pan: synu mój, jeśli chcesz, aby moja siła napełniała twoje serce więcej, to trzeba robić wszystko według słowa mojego w najmniejszych detalach. Oto Pan Bóg jawnie i wielkim odkryciem odpowiedział na głębinę serca mojego i pytanie, które ja Jemu zadałem. Panie Boże, co zrobić, aby Twoja łaska, siła i błogosławieństwo, one napełniały mnie więcej? A Pan Bóg mówi wszystko według słowa mojego w najmniejszych detalach. Oto pytanie, któż dzisiejszego dnia chciałby iść według najmniejszych detalów Pisma Świętego, jak Pan Bóg mówi. Ale dzisiejszego dnia, bracia i siostry, ja zwracam się do was z tym słowem, które napisane w drugim rozdziale Ewangelii Mateusza, czego można nauczyć się o mędrców ze wschodu. Kiedy oni przyszli do Pana Jezusa, oni oddali Mu to, co było cenne w ich życiu, oddali Mu swoje skarby i nie to, co im zbywało, ale to, co może było utrzymaniem ich własnego życia i na co ciężko pracowali. Tak jak ta niewiasta, która jest napisana, że wylała ten cenny olejek, na który trzeba było wiele, wiele dni pracować, żeby jego kupić, a później żeby wylać na nogi czy na głowę Pana Jezusa. I oto chciałbym, abyśmy skłonili swoje kolana i żeby każdy jeden z nas się zastanowił, Cóż my oddajemy dzisiaj Bogu? Czy z tego, co nam zostaje, jak ci bogacze, czy poświęcamy coś dla Boga, swoje skarby przed Jego obliczem, abyśmy szukali Jego oblicza i aby On mógł się do nas przyznawać, do nas i do społeczności naszej. Amen.